Czwartek, Beata Kastner, dzień dobry, zapraszam na magazyn Qltura. Oto co dziś dla Państwa mamy. Przed balem rzecz o rzeczach, czyli słów kilka o ciekawej wystawie w muzeum. Będzie krótkie spotkanie z Anią Ortodoks przy okazji koncertu w klubie Akcent, a zaczniemy od spektaklu baletowego Jezioro Łabędzie w wykonaniu Królewskiego Baletu Klasycznego.
Jezioro Łabędzie Piotra Czajkowskiego to klasyka klasyki, zatem rodzi się pytanie, czy jest tu przestrzeń na własną interpretację, na zaznaczenie indywidualnej osobowości artystycznej? Czy szukać nowych rozwiązań, a może lepiej pozostać wiernym klasycznym wzorcom?
Każdy z solistów ma zarys postaci. Są oczywiście, nazwijmy to, stałe elementy gry, czyli historyczny zapis wariacji klasycznych oraz duetów. Jednakże każdy z nas ma na pewno przestrzeń na własną interpretację oraz na dodanie własnego smaku, stylu, bądź też po prostu własnej części swojej osobowości. Balet jest tak naprawdę niekończącym się pościgiem za perfekcją.
Przed szczególnie trudnym zadaniem stają tancerze, którzy za każdym razem grają spektakl w innych miejscach. Tutaj przygotowanie to zawsze niemal próba generalna.
Wymaga to od wszystkich artystów dość dużej elastyczności, jeżeli chodzi o nasz taniec, nasze wariacje, które tańczymy na scenie. Tak samo figury zespołowe ulegają również modyfikacji w zależności od rozmiarów sceny. Sceny naprawdę mogą różnić się znacznie wymiarami od całkowicie prostokątnych po bardziej kwadratowe. Także zawsze jest to wyzwanie, kiedy przyjeżdżamy po prostu do nowego teatru. Zaczynamy od tak zwanych ustawień, czyli modyfikujemy formację i sprawdzamy, czy na pewno wszystko będzie pasować.
Jezioro Łabędzie oczywiście jest ikoną, ale forma pewnego przekazu też się, to, jak teatr był postrzegany lata temu, forma scenografii, kostiumów, materiałów, kroju, charakteryzacji, to się wszystko zmieniło. Obecne czasy, my staramy się też to przedstawić w sposób tradycyjny, ale takim trochę bardziej nowoczesnym wydaniu. Stąd też nasza scenografia jest dwuczęściowa. Część jest w formacie klasycznym, czyli mamy normalne paldamenty i kulisy, które tworzą nam obrazek całego spektaklu oraz część tylnią, która jest interaktywna ze spektaklem, tym, co się dzieje. Sceny się zmieniają, są dynamiczne, kolorowe. Tymi fragmentami staramy się nabudować emocje, które są w spektaklu. Stąd też to jest nasza taka wizja przedstawienia tego zespołu, również forma kostiumów. Kolory są nieklasyczne, stylem oczywiście to nie jest współczesny styl, ale to jest styl klasyczny kroju z użyciem współczesnych materiałów, kolorów, designu oraz tej formy wizerunku, żeby to było atrakcyjne właśnie również dla widza. W czasach, kiedy, tak jak wspomniałem wcześniej, ta klasyka trochę obumiera w Polsce, jakby chcieliśmy zbudować, stworzyć zespół, który będzie kultywował te działania, te tradycje i stąd między innymi też nazwa i stąd też te nasze działania.
Człowiek od zarania dziejów kochał dobrą zabawę, wytworne bale czy po prostu szaleństwo karnawału. A skoro bale zawsze były dla nas tak ważne, to przygotowania do nich też musiały mieć swoje rytuały. Część z nich prezentowana jest w grudziądzkim muzeum na wystawie zatytułowanej Przed balem rzecz o rzeczach. Znajdą tu Państwo wiele ciekawych przedmiotów, czasami bardzo nieoczywistych.
Opowiadamy na tej wystawie o balach, rautach, wieczorkach tanecznych i ilustrujemy właśnie tę opowieść rozmaitymi przedmiotami. Pierwsza sala, która pełni charakter takiego buduaru, pokazuje przedmioty służące zachowaniu higieny i estetycznego wyglądu, czyli wszystkie te przedmioty, które służyły, żeby do wielkiego wyjścia się przygotować. Bardzo ciekawą częścią ekspozycji jest taka aranżacja sklepiku z konfekcją damską i męską, w którym możemy nabyć I różne akcesoria mody damskiej i męskiej, i cylindry, brzytwy, i etole, ale oczywiście i piękne wachlarze, torebki, rękawiczki. To jest właśnie wanna użyczona z Muzeum Ziemi Krajeńskiej w Nakle nad Notecią i musicie Państwo wiedzieć, że takich wanien w polskich kolekcjach muzealnych zachowało się zaledwie kilka, więc jest to naprawdę wyjątkowy obiekt. Jak tutaj napis wskazuje, Bade zu Hause, czyli wanna do domu i to taka wanna w typie kołyskowym, gdzie można było się w tej wannie kołysać, tak jak widzimy to na ilustracji, więc można było się i wykąpać, i przy okazji zaznać czegoś na kształt spa domowego. Kolejna sala jest taką wariacją na temat sali balowej, gdzie już konkretnie opowiadamy o przebiegu balu, o przebiegu takiego wielkiego wydarzenia. I w tej przestrzeni znajdziecie Państwo różne przykłady rzemiosła artystycznego. To są przede wszystkim bardzo wytworne naczynia, które służyły celebracji spotkań towarzyskich. I ostatnia, najmniejsza sala jest salą, gdzie zaaranżowaliśmy takie zaplecze kuchenne, bo oczywiście przygotowania do balu to także kwestie związane z kulinariami czy z całym przebiegiem uroczystości. Jeśli szukacie Państwo inspiracji do tego, co podać gościom podczas takiej wystawnej kolacji, to tutaj w ostatniej sali znajdziecie różne przepisy, bardzo wykwintne, przepisy pochodzące z książek kucharskich z lat 20. i 30. Eksponaty na wystawę zostały użyczone z różnych instytucji kultury, między innymi z Muzeum Okręgowego w Toruniu, z Muzeum w Bydgoszczy, z Muzeum w Ziemi Krajeńskiej w Nakle nad Notecią, więc z różnych miejsc. Oczywiście sporo przedmiotów to przedmioty ze zbiorów Grudziądzkiego Muzeum, ale muszę przyznać, że bardzo dużo przedmiotów otrzymaliśmy od osób prywatnych, więc to pokazuje, że te przedmioty wciąż są w naszych domach, otoczone większą bądź mniejszą uwagą, ale właśnie takie obiekty od osób prywatnych też udało się pozyskać i możemy je zobaczyć na wystawie.
Klosterkeller i Ania Ortodoks z nami w klubie Akcent. Witam Cię bardzo serdecznie.
Witam.
Tak sobie sprawdziłam i policzyłam, że ostatnio z zespołem i z Tobą widzieliśmy się tu w Grudziądzu w 2014 roku. Trochę
Rany, tak dawno?
czasu minęło, jest co nadrabiać. U Was też się sporo zmieniło. W Twoim zespole między innymi gra Twój syn. Powiedz, jak się macie?
No tak. Syn zaraz po tym 2014 zaczął grać, także on już gra tutaj z nami. O Jezu, to już 10. rok, no.
Jak się tak...
Na bębnach, syn na bębnach.
Jak to się stało, że on postanowił z wami koncertować? Tobie nie przeszkadza to, że masz tutaj, albo może dobrze, że masz syna pod okiem?
Nie, nie. Widziałam, jak ten dzieciak mi tak rósł pod bokiem i widziałam, jaki talent zaczyna przejawiać i zaczął grać na tych bębenkach i ja no widziałam, jak z brylantu diament się kształtuje. I ja czekałam, czekałam, jak tylko się nadarzyła okazja, habas od go od razu do mnie do zespołu. Ja musiałam go szybko chwycić do kapeli, zanim kto inny by go złapał.
Klosterkeller, tak jak mówisz, to jest twoja taka najbardziej trwała i najdłuższa miłość.
Tak, to prawda, to prawda. Żadne moje miłości się nie utrzymały w moim życiu, tylko Klosterkeller.
Jesteś silną kobietą, to widać na scenie, widać to w piosenkach, widać to w życiu. Teraz jesteście w takim momencie, gdzie powstają nowe piosenki, gdzie jesteście, jeśli dobrze doczytałam, na chwilę przed wydaniem nowej płyty.
No na chwilę, no, na jesieni mamy zamiar już ruszyć w trasę i z tą płytą. Lipiec, sierpień mamy już umówione studio, ale już za nami gdzieś w grudniu miała premierę, nie, w listopadzie, singiel nasz pod tytułem Cień Wilka. Bardzo fajny, udany singiel. Ja w ogóle mam koszulkę. Czekaj, to tak pokażę. O, bo to jest koszulka nasza, Cień Wilka. I to jest przód tej koszulki. Ale dzisiaj przyjechały nowe koszulki. Tu nie ma trasy, jak do tej pory była, tylko nowy wzór jest ta wampirzyca, która jest podmiotem lirycznym tekstu. I właśnie sobie z Marleną z zespołu State of Mind zauważyłyśmy, że jak ją założyć tył naprzód, też jest koszulka Klosterkellera, tylko inna. I super, strasznie mi się podoba.
Dzisiaj stajecie na scenie z grudziądzką kapelą State of Mind. Jak to się stało, że razem pracujecie, że razem gracie? Co ty o nich myślisz?
Ja się z nimi znam już od dłuższego czasu. A co się stało? Nie wiem. Ja nie pamiętam. Stara jestem, sklerozę mam. Bo jestem młoda taka, że jeszcze nie wszystkie połączenia w mózgu mi się zrobiły i nie pamiętam, skąd ich znam. No ale bardzo ich polubiłam. Muzę grają fajną. Taką, dużo w tym jest takiego mroku i ciężaru, ale zarazem osoba Marleny tam takie światełko daje. I prywatnie to są bardzo fajni, inteligentni ludzie na poziomie i po prostu super się z nimi pracuje. I my ich bardzo chętnie zapraszamy ze sobą na koncert.
Unieś mnie ponad chmurami. Boję się iść, boję się wstać, ile jeszcze mam tak trwać? Chcę już wstać, chcę dalej iść. Chcę odrodzić duszę nową i wolność sobie dać.
Paweł Domagała, niepowtarzalny, sentymentalny i jego nowe hotelowe piosenki już 15 lutego w Grudziądzkim Teatrze.
Chyba za szybko już przestałem się bić.
Tego koncertu nie można przeoczyć. Ten walentynkowy czas warto spędzić w takim muzycznym towarzystwie.
Ty i tylko ty i tylko ty.
Każda piosenka powstawała w innym hotelu, każda historia jest inna. Premiera płyty w marcu, a koncert już w lutym. Bilety w sprzedaży, szukaj ich w teatralnej kasie i na stronie Bilety24.
Szanowni Państwo, zapraszamy na dwie nowe ekspozycje w Grudziądzkim Muzeum. Na muzealnym dziedzińcu jest już dostępna dla Państwa wystawa plenerowa poświęcona operacji Ostra Brama, czyli operacji, która została przeprowadzona przez Armię Krajową na Wileńszczyźnie w 1945 roku. Z kolei od najbliższego weekendu w spichlerzu numer 17 zapraszamy na prezentację prac 25 artystów z 5 miast europejskich tworzących grupę CCT. Będzie to wystawa prezentująca pracę artystów amatorów z takich miast jak Gütersloh, Châteauroux, Falun, Broxtowe i oczywiście z Grudziądza. Wstęp na obie ekspozycje jest bezpłatny.
Walentynkowe klimaty we włoskim stylu już w piątek 14 lutego w klubie Akcent. Polecamy występ duetu Thomas and Angelica Grotto Italian Style. Początek o godzinie 19:30.
W sobotę 22 lutego zapraszamy do Biblioteki Głównej na spotkanie z autorką Magdaleną Woleńską-Reti. Jest to polsko-watykańska dziennikarka, tłumaczka, która w swoich książkach stara się czytelnikowi przybliżyć tajemnice Watykanu. Napisała takie książki jak Kobieta w Watykanie i Zdarzyło się w Watykanie. Na spotkanie obowiązują wejściówki, które można odbierać w wypożyczalni głównej przy ulicy Legionów. Szczegółowe informacje dotyczące wydarzenia i autorki można znaleźć na stronie internetowej i profilu facebookowej biblioteki. Spotkanie realizowane jest w ramach projektu Pora Seniora.
Jak ambasador, ikona teatru, jak John Lennon czy Macbeth. Być jak to hasło przewodnie tegorocznej Grudziądzkiej Wiosny Teatralnej. W programie festiwalu ikoniczne nazwiska, niebanalne przedstawienia, będzie refleksyjnie i zabawnie. Jednym słowem, nie będzie nudy. Filmowo Andrzej Seweryn i Nikifor, a dla młodszych widzów Przedwiośnie. Zapraszamy, szczegóły na teatr.grudziadz.pl.
I na zakończenie dzisiejszej kultury porozmawiamy jeszcze o konkursie fotograficznym Grudziądz Foto. Ogłaszam od tego momentu stres Marianny, która przygotowuje ten konkurs i czeka na zdjęcia konkursowe. Marianno, w tym roku może będzie inaczej, może nie będziesz się denerwowała.
Czuję tutaj lekką ironię. <laughs> W odpowiedzi na pytanie tak będę i to bardzo <laughs> zapewniam. Każdego roku przynosi to wiele stresu, ale wiele satysfakcji. A wracając do tego, co najważniejsze, czyli do konkursu, jak co roku, już 28 raz czekamy na wszystkich pasjonatów fotografii, bowiem konkurs jak zawsze, zawsze jest skierowany do osób, które parają się fotografią, uwielbiają, kochają fotografię i nie muszą być profesjonalistami, co jest, myślę, bardzo ważne. Konkurs skierowany jest naprawdę do wszystkich osób, które posiadają zdjęcia, które bywają w różnych miejscach, fotografują, uwieczniają, bo jak myślę Państwo wiecie, już od lat konkurs przechodzi takie metamorfozy. W tym roku przeszedł mały lifting również, ale myślę, że o tym za chwilę powiem. Natomiast ewoluując, jakoś chcemy rozruszać też towarzystwo i grudziądzkie, ale nie tylko. Konkurs od 3 lat jest konkursem ogólnopolskim, gdzie Nie tylko grudziądzanie, ale też osoby z innych miast w Polsce mogą składać swoje prace i mogą wygrywać fantastyczne nagrody.
O nagrodach jeszcze powiemy, a ja chciałabym zadać pytanie odnośnie tematu, bo myślę, że to jest ważne. Konkurs się zmienia, ale jedno, myślę, jest niezmienne. Zawsze ważny jest człowiek, zawsze ważne są miejsca, więc w tym roku konkurs wokół tych tematów też krąży.
Tak, to jest spowodowane tym, że podczas tych ocen, podczas obradowania jury jest też wielka dyskusja zawsze, jak zrobić, co ulepszyć, jak możemy zmodyfikować to, jak bardziej stać się takimi przychylnymi jeszcze, jak ten konkurs może wyciągnąć tych, którzy gdzieś jeszcze się boją, nie chcą, wstydzą pokazać swoje prace, żeby to towarzystwo fotograficzne po prostu nie tylko wkładało do sieci gdzieś i pokazywało na Facebooku, w internecie tak bezpiecznie, tylko uczestniczyło tak czynnie właśnie, żeby mogli się spotkać, podyskutować. I to jury, obradując każdego roku, wpada na różne pomysły, jak możemy właśnie zmienić konkurs, jak zrobić go bardziej ciekawym, atrakcyjnym i nie tylko pod względem nagród. I ten człowiek przewijał nam się. Było w zeszłym roku dużo fotografii związanych z takim portretem też właśnie gdzieś, gdzie dominował ten czynnik ludzki, postać wpleciona w różne historie, więc idąc tym tropem, chcieliśmy też, żeby podbić tą cząstkę taką ludzką właśnie, zobaczyć, jak ludzie postrzegają nie tylko świat taki zewnętrzny, krajobrazowy, ale tego człowieka. Więc w tym roku ten tytuł jest Życie, ale w kategoriach człowiek, krajobraz, reportaż. I tak naprawdę ta zmiana taka polega na tym, że nieważna jest technika. Wszyscy mogą robić w różnych technikach, czy z drona, czy telefonem komórkowym, czy fotografia.
No właśnie, to są kategorie, których też są oceniane.
Tak, analogowa, tak, to są kategorie, więc nagrody zostaną przyznane Grand Prix i w tych kategoriach właśnie człowiek, krajobraz, reportaż. I tutaj można artystycznie zrobić człowieka, artystycznie krajobraz. Nie robimy tego już stricte kategorii artystycznej, reportażowej i z telefonu komórkowego, tylko robimy właśnie życie i życie w tych różnych odsłonach. I myślę, że to jest bardzo ciekawe i na pewno każdy ma takie zdjęcia, bowiem regulamin nie ma takich obostrzeń, żeby te zdjęcia dotyczyły tylko zeszłego roku, tylko Grudziądza, więc rejon Polska. Zdjęcia, życie, przejaw życia, to co widzimy, czyli cały ten życie to jest i smutek, i łzy, i radość, i cierpienie.
Czyli ja myślę, że w tym temacie ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia, więc to, co już mamy, możemy wykorzystać, możemy pomyśleć nad jakimś konceptem na przykład, może to być cykl zdjęć, więc to wszystko, szanowni Państwo, co Państwo mają albo mają ochotę pokazać, jest dla nas istotne i w tym konkursie może się znaleźć.
Wszystko. Dokładnie.
Jeszcze bardzo ważny że tak powiem, temat, data, do której będziesz się stresowała i czekała na tę pracę.
Stresować będę się do 18 czerwca, bo wtedy jest rozstrzygnięcie konkursu, ogłoszenie wyników uroczyste w Centrum Kultury TEATR. Natomiast na pracę czekamy do 7 maja, więc to jest ten termin, gdzie trzeba złożyć pracę. 7 maja jest ostatni dzień, kiedy można pracę nadsyłać, przynosić do teatru, brać udział w tym konkursie, więc jest trochę czasu, żeby przygotować się, żeby wyciągnąć katalogi, przejrzeć, więc tak naprawdę te prace wszystkie trzeba gdzieś wywołać, zgłosić, wszystkie takie obostrzenia, które są znane już od lat, bo tutaj jakby się wiele rzeczy nie zmienia, jeżeli chodzi o technikę i takie wymogi właśnie formalne, więc wystarczy wejść na naszą stronę albo zadzwonić do mnie, ja udzielę naprawdę wszelkich informacji. Życzę wszystkim powodzenia i czekam na pracę.
Ja powiem tylko, że Marianna cały czas pracuje nad konkursem, poszukuje sponsorów, szuka nagród, które zawsze są bardzo ciekawe i bardzo bogate, szczególnie dla tych, którzy pasjonują się fotografią. Zapraszamy do przeczytania regulaminu na stronie teatru i do udziału w konkursie. Dziękuję Ci, Marianno.
Dziękuję również i jeszcze raz zapraszam.
A ja już mówię do zobaczenia. Widzimy się w czwartek za tydzień o 17:45.